Dzień dobry Państwu, Szczeciński Holender. Jesteśmy w Berlinie, w Berlin Gesundbrunnen dokładnie. I jedziemy na tak zwaną wycieczkę studyjną, tak? To się nazywa? Wyjazd studyjny. Czyli będziemy coś studiować. Będziemy studiować Berlin pod względem infrastruktury rowerowej. Jak się jeździ po tym mieście. Jest nas grupa 10 osób ze Szczecina. Nie będziemy jechali w rządku, tylko w takim peletonie, bo podobno tutaj nasz pan przewodnik Szymon mówi, że taka jest tutaj praktyka. Więc bardzo z przyjemnością się do niej dostosuję. Przejeżdżamy sobie obok Alexanderplatz. Mamy tutaj taki ładny pas dla rowerów na dość szerokiej arterii, co by nie mówić. Nie możemy tak jak u nas tak ściąć skrzyżowania tutaj, no nie, rowerem.
Nie wiem w sumie, czy nie możemy, ale nie warto. Pewnie, że tam jest osobne światło dla skręcających w lewo. Musisz tam chwilę odstać, jak się ten ruch skończy. Ale to nie jest tak, że właśnie wpadłeś w pułapkę dla rowerzystów i za 3 cykle dopiero cię puszczą. Nie, nie.
Okej.
Jest to...
I tak jak Szymon mówi, aby skręcić w lewo, ja muszę tutaj, na ten pas wjechać, tutaj. I tędy sobie skręcać w lewo. Że całkiem fajnie, że jest to wydzielone dla rowerzystów, jest bezpieczniej. Nie ścinam skrzyżowania przez środek. A tutaj możemy zobaczyć, jest ulica z priorytetem rowerów, przypuszczam, bo samochody tutaj wjechały, czyli mogą wjeżdżać. Ale my mamy priorytet tutaj, tak?
Czyli część z was zna, część z was nie zna. Dla mnie to było dość świeże odkrycie. Ulica rowerowa, nie droga dla rowerów, tylko to jest ulica rowerowa. Ona ma swoje przepisy.
No.
Jest to relatywnie świeże. Pierwsze powstały gdzieś w 2000 roku, ale działa to w ten sposób, że samochody mogą tu jeździć, ale mogą jeździć maksymalnie 30 km na godzinę oraz nie mają pierwszeństwa nad samochodami, nad rowerzystami oczywiście, w związku z tym muszą jechać po prostu za rowerzystami, bez względu na to, z jaką oni prędkością jadą.
Działa to tak, że rowery mają tutaj priorytet, możemy sobie jechać całą szerokością, samochody muszą na nas uważać i jakby co, ciągnąć się za nami. A jak mają pusto, to i tak mogą jechać tylko 30 na godzinę. I w Berlinie czasami zdarzy się, że samochody parkują na chodnikach. Widzimy to pierwszy raz i musieliśmy właściwie specjalnie przyjechać w to miejsce, aby to zjawisko tutaj nietypowe obejrzeć. Także taki parking w polskim stylu tutaj.
Warto tutaj zobaczyć, jest taka szeroka ulica, aleja Karola Marksa zresztą. I proszę zobaczyć, z jaką prędkością jadą samochody. Nie uważają za stosowne, żeby na tak szerokiej alei przyspieszać, jechać 80. Po prostu jadą sobie do 50 na godzinę.
Śmieszniejszy jest ten efekt przechodzenia przez pasy, bo ty stajesz, widzisz tę ławę samochodu.
Warto zwrócić uwagę na to, że teraz jest niedziela i jest mały ruch, a one mimo wszystko nie rozwijają dużej prędkości. Przypatrzmy się jeszcze raz temu zjawisku.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale jak jest strefa 30, w ogóle w Niemczech jest tak, że przepis dotyczący parkowania przy skrzyżowaniu to jest, mówi o 5 metrach, a nie o 10 jak u nas i jest kompletnie nieprzestrzegany. Jest kompletnie nieprzestrzegany, samochody obklejają narożniki w każdej strony bardzo szczelnie, także nie da rady przejść, ale przy 30 km na godzinę nie robi to takiego zagrożenia. Faktycznie jak się wychodzi, no to po prostu ten samochód jest od nas 4 metry i on zwalnia, jakby to jest dużo bardziej naturalne.
Wszędzie słupki, żeby w razie czego jednak nie wjeżdżali na chodnik. Chyba dlatego.
Chyba nie ma innego powodu dla słupków.
<laughs> No. To jest taki charakterystyczny układ ulicy, że po środku jest ciąg pieszy, a tramwaj jedzie, tutaj są tory tramwajowe, na zewnątrz tego ciągu pieszego, po lewej i po prawej stronie. O, bardzo proszę, tutaj jest ten tramwaj, który jedzie na zewnątrz ciągu pieszego. On sobie jedzie, a my żeśmy tutaj trafili przypadkowo na demonstrację rowerzystów jakąś. Nie wszędzie oczywiście są szerokie, w miarę szerokie ulice z pasami rowerowymi. To jest przykład jednej z nich. Ale na moment skrzyżowania, proszę zauważyć, pas rowerowy się pojawił. Czyli trochę odwrotnie niż często u nas jest, że na samo skrzyżowanie właśnie rowerowe oznaczenia zanikają. I znowu wjeżdżamy na skrzyżowanie i pojawia się pas rowerowy. Tak, całkiem dobre myślenie według mnie. I proszę zobaczyć, te pasy rowerowe, nawet one tutaj są na kierunki ładnie rozparcelowane. Tu w prawo, tu w lewo, bardzo ładnie. Takie rondo to ja rozumiem. Buspasem, jak rozumiem, rowery spokojnie mogą jechać, więc proszę zobaczyć, jak się luksusowo jedzie. Taki szeroki pas, cały dla nas. Tylko oczywiście już trzeba się liczyć z tym, że z tyłu może autobus nadjechać.
O, co to za parkowanie na buspasie?
No właśnie, parkowanie na buspasie, proszę Państwa. Ciekawe, czy to dozwolone, czy niedozwolone. No i będziemy skręcali we Friedrichstrasse. Historyczna ulica. Na stacji Friedrichstrasse była granica między Berlinami i na tej ulicy będzie ten słynny Checkpoint Charlie. O, nawet jest tu muzeum Checkpoint Charlie. No i tutaj mi wszyscy mówią, znaczy parę osób mi mówi, że my tutaj zaraz wjedziemy w jakieś rowerowe Eldorado, że teraz wjeżdżamy, bardzo proszę. Aha, bo to jest tymczasowe, bo na żółto i to zostało z okazji COVID-a, tak? Zrobione, czy ten?
Geneza tej ulicy i projektu tutaj mamy prototypowanie.
A, to jest prototypowanie, okej.
Tak, od 2 lat tak naprawdę w Berlinie starali się, żeby się wydarzyło na tej ulicy to, co teraz jest, czyli zamknięcie jej dla ruchu samochodowego całkowicie.
Aha. Aha.
Wyprowadzenie tutaj, jak widać po lewej i po prawej stronie ruchu pieszego jakby szerzej. I COVID tu po prostu pomógł politycznie podjąć decyzję, bo wcale też nie było tak łatwo.
Mhm.
Politycy się sprzeciwiali, czyli trochę znanego klimatu.
Okej. Znany klimat, tak. Zobaczyć, jak się fajnie jedzie tą ulicą. Przed chwilą mijaliśmy, widać, że świeżo ustawione stoliki na ulicy. Także to można trochę tutaj nawiązać do tej zmiany na Jana Pawła II, która już widać u nas, że przynosi efekty, bo zaczyna tam kwitnąć życie przy tych stolikach, które są wystawione. No a tutaj jedziemy taką szeroką arterią, zupełnie bez pasa rowerowego żadnego, ale proszę zobaczyć, te samochody, one sobie jadą spokojnie, nie spieszą się, nie robią wyścigów. No jesteśmy chyba w głównym punkcie Berlina, Brama Brandenburska. I myślę, że chyba można tutaj zakończyć film, proszę Państwa. Bardzo ładna przejażdżka pod przewodnictwem naszego przewodnika Szymona. Zobaczyliśmy parę aspektów infrastruktury rowerowej, jak i pieszej w Berlinie. No, także do następnego filmu. Dziękuję, do widzenia.